No, witam serdecznie. Jestem na Politechnice Świętokrzyskiej w Kielcach i przyjechałem tutaj na European Rover Challenge na siódmą edycję. Jest to międzynarodowy... O, tutaj przełączyć chcę. O, właśnie. Tutaj są wystawcy z różnych stron kraju. Ale jestem tutaj głównie ze względu na mojego znajomego Kazimierza Błaszczaka, który ma swoje stowarzyszenie. Nazywa się Stowarzyszenie Astronomki Marii Kunic. Pani Maria mieszkała w właśnie Świdnicy. Tutaj jeszcze parę informacji na temat Marii Kunic. I to jest jej dzieło Urania Propitia. Tak więc ja zaproszę teraz Kazimierza, aby opowiedział o Marii, o tym, co tutaj prezentujemy w Kielcach. Także oczywiście jest radioteleskop, filmik i ten, ale głównie jesteśmy tutaj z powodu Marii Kunic. Tak więc jesteś, Kazimierzu, na żywo w internecie, tak więc oddaję Ci głos.
Witam wszystkich widzów zainteresowanych tematem imprezy w Kielcach na Politechnice Świętokrzyskiej Zawody Łazików Marsjańskich. Mamy nasze stoisko <clears throat> Stowarzyszenia Astronomki Marii Kunic. Mamy tutaj takie plakaty, jej dzieło Urania Propitia. Zaraz powiem bliżej, bo tu mam faksimile. Tutaj jej obraz narysowany przez uczennicę z Wieruszowa. Tutaj miasto Świdnica i miasto Wieruszów też mamy. No i tu Państwu chciałem pokazać najważniejszą rzecz związaną z Marią Kunic, a mianowicie jej dzieło Urania Propitia. Przywiozłem niedawno z zagranicy, z zagranicy Urania Propitia, Maria Kunic i proszę Państwa, proszę zobaczyć, jaka to jest gruba księga, szesnaście, sześćset stron. <clears throat> sześćset stron i proszę zobaczyć, co jest w środku. Tekst jest po łacinie, sto czterdzieści stron po łacinie, potem po niemiecku. Proszę zobaczyć tekst po niemiecku, gęsto zadrukowany, bez żadnych akapitów, linijka po linijce. Każde zdanie trzeba było wysiłku umysłowego, żeby, żeby takie zdanie Cały czas jest zawarta wiedza naukowa w każdym zdaniu i na końcu są tabele, tabele, na podstawie których można określić pozycję planet na tysiąc lat naprzód. Te tabele to są podobne do tabel rudolfińskich, które stworzył Johannes, Johannes Kepler. Ona się wzorowała, ale te tablice Keplera poprawiła i usunęła konieczność stosowania logarytmów. Także te tabele umożliwiają w łatwiejszy sposób obliczanie, obliczanie pozycji planet. Pozycji planet. Tu ona pisze Urania Probita sive tabulae, to znaczy łatwe tabele. I podobno nawet Isaac Newton korzystał z tych tabel, ponieważ były łatwiejsze do zastosowania. I proszę sobie teraz uprzytomnić sześćset stron gęstego tekstu naukowego i związane na bazie astronomii i na bazie matematyki, jaki to miał, był wybitny umysł, wybitny talent. Ta Maria Cunitz był wybitny umysł, wybitny talent, po prostu była genialną kobietą, genialną kobietą i ona na dzisiaj nie jest, jest mało znana, niedoceniona, niedoceniona i nasze Stowarzyszenie Astronomki Marii Cunitz powstało właśnie w tym celu, żeby to dzieło wydać drukowaną nowoczesną czcionką, drugie przetłumaczyć na język polski i na język angielski i dokonać, dokonać analizy naukowej, porządnej analizy naukowej, na czym polega jej innowacyjność i wkład i zasługi dla rozwoju astronomii. I następna sprawa, trzeba napisać biografię, biografię szeroką, dużą, taką pogłębioną, co się działo przed jej, potem miała trójkę dzieci, co z tymi synami się stało i tak dalej. Ona zasługuje na, na, na taką popularność i na taką pracę naukowców, żeby jej życie opisać i to dzieło właśnie uprzystępnić szerokim, war, szerokim warstwom społecznym. Także będzie to kosztować. Nie wiem, w jaki sposób to załatwić. Może pojadę do Komisji do Spraw Kobiet Unii Europejskiej. Może namówię jakąś poseł do Parlamentu Europejskiego, żeby ze mną pojechała.
I Komisja do Spraw Kobiet powinna się zainteresować, ponieważ tutaj w tej książce, w tej dziele zawarty jest aspekt demokratyzacji wiedzy, że wiedza trafiała do szerokich warstw społecznych, nie tylko do elity. Następnie aspekt feminizmu, aspekt równouprawnienia kobiet i nawet aspekt gender. To niespecjalnie się wszystkim podoba, no ale tak, takie były sy-, sytuacje i jest historia na ten temat, i tak są badania amerykańskie. Także jeśli by się udało zdobyć tam jakieś środki, to można by przekazać grupie uczonych, żeby zaczęli pracować, pracować na ten temat. Więc mam jeszcze tutaj dwie książki, pokażę zaraz Państwu.
Drony latają. No, drony latają. Czekamy teraz jeszcze na Kazimierza, aż pokażę e, te książki, które jeszcze ze sobą przywiózł. No tu akurat jest, się już prawie wszyscy zbierają, bo już jest koniec. Tak więc okej, już przełączam kamerę. Okej, jesteś...
Tu jest książka Kosmiczne dziewczyny, angielska autorka Libby Jackson i opisuje pięćdziesiąt kobiet, które przyczyniły się do podboju kosmosu, do podboju kosmosu e, i zaczyna się od francuski e, Emilie de Châtelet, która żyła tysiąc siedemset sześć do tysiąc siedemset czterdzieści dziewięć, więc niedługo po Marii Kunic. E, natomiast Marii Kunic nie ma tutaj. Jest pięćdziesiąt różnych kobiet fantastycznych, ale Marii Kunic, ona tu powinna być. Nie wiem, czy ta Libby Jackson zapomniała.
Nie wiedziała prawdopodobnie.
Podejrzewam, że nie wiedziała. No i w związku z tym jest jedna książka wydana w Świdnicy, ale taka raczej katalog na jej temat i przetłumaczona, opracowanie niemieckiej autorki Ingrid Ginterloh. Natomiast dla młodzieży jakiejś popularnej książki nie ma i w związku z tym myśmy sobie zadali trud i wydaliśmy taką książkę, broszurkę. Maria Kunic, kosmiczna dziewczyna, kobieta astronomka, która przyczyniła się do podboju kosmosu, opowiadanie materiały Marii Kunic dla młodzieży. Jest tutaj opowiadanie dla młodzieży, autor, autorem jest pan Tomasz Barański.
I na wzór tej właśnie Libby Jackson, ja tam napisałem do tego wydawnictwa bez odpowiedzi, czy mogę się wzorować, bo też zrobiłem astronautkę, to Marię Kunic, no ale zupełnie inaczej, także nie ma plagiatu.
Nie ma plagiatu, spokojnie.
I ten rysunek jest zrobiony przez uczennicę z Krakowa i jest wstęp, i jest tekst pana Tomasza i ponieważ nie zachował się żaden wizerunek Marii Kunic do dnia dzisiejszego, to każdy artysta, który namaluje, ma prawo namalować według własnego wyobrażenia Marię Kunic i tutaj narysowała Marię Kunic obraz autorka Izabela Łakoma, Szkoła Podstawowa numer jeden imienia Janusza Korczaka w Wieruszowie, klasa szósta C. To bardzo utalentowana dziewczyna narysowała Marię Kunic. Tu jest astrolabium, tu jest e, książka Urania Propitia, tu jest e, teleskop, e, teleskop, e, tu jest e, na niebie komety, gwiazdy, tu jest e, herb Wieruszowa. No i ponieważ ona była w klasztorze, e, przez dwanaście lat mieszkała w klasztorze cystersek, to jeszcze jest tutaj takie coś. I na każdej stronie jest tekst i rysunek takiej pani Magdaleny Maruszczyk-Częstochowy, niektóre z internetu, a większość tu jest taki postarzony obraz Marii Kunic i różne ładne rysunki, które były wykonane przez młodzież w ostatnich latach i przysyłane na, kon na konkurs Ars Astronomica do Częstochowy. Przepiękne ilustracje, przepiękne ilustracje. Tutaj jest przedstawienie w Świdnicy. Tu aktorka przedstawia tą Marię Kunic z jej obrazem. Tu jest taki piękny rysunek. Jest tło historyczne. O, proszę bardzo. Dla młodzieży. Kopernik. Fantastyczne ilustracje, fantastyczne obrazy, fantastyczne rysunki. Tu jest Galileusz, tu jest Isaac Newton, też tak bardzo interesująco narysowane. Tu nasz radioteleskop w Cieszęcinie, uczennice, tu jestem ja, tu jestem po Polska na Marsie, tu jestem w, w Łubnicach i w Ołoboku oraz W Bolesławcu, przy tej zamkowej wieży, ona podobno robiła obserwacje z tej wieży. No tu dalej takie ładne rysuneczki. E, tu jest mój bilet na Marsa. E, ponieważ ja w dużej części sfinansowałem, to troszkę się też zareklamowałem, ale w temacie. W temacie, w temacie to mój wnuczek, moja wnuczka, wnuczek z Ameryki narysował ten obraz.
Jakby nie było.
E, osada na Marsie. E, tu jestem, jestem na Marsie.
Dobry.
I tu jeszcze gdzieś były rysunki. E, mo, tu moja wnuczka, uczennica namalowała, a moja wnuczka sześć lat po, pokolorowała. Pokolorowała. No także piękne, fantastyczne rysuneczki. I co jeszcze chciałem powiedzieć? Co jeszcze chciałem powiedzieć o tej książce, że przywiozłem z Ameryki dwie książki. The Unforgotten Sisters, Niezapomniane siostry, o kobietach, które przysłużyły się do rozwoju astronomii. I tu jest rozdział o Marii Cunitz. No i druga książka w tym roku wyszła, Forces of Nature, Siły Natury, kobiety, które zmienia, zmieniły naukę. I pani Anna Rezer, to są naukowcy, Leila McNeil z Ameryki, i, i piszą tutaj dużo o Marii Cunitz od strony czterdziestej pierwszej. Iwan Cunitz, Urania Propitia, tutaj kilka stron jest. Przede wszystkim tu jest kopia tej okładki, tu ja mam też to samo. E, o, też i tu proszę zobaczyć, w tamtych latach czytelnicy mieli tą książkę wypożyczoną, robili sobie jakieś notatki, także tym bardziej to jest ciekawe. No i w tej książce e, te naukowcy amerykańscy piszą, że to dzieło Urania Propitia to jest najwybitniejsze dzieło naukowe napisane ręką kobiety na najwyższym poziomie technicznym. Jeszcze raz mówię. Najwybitniejsze dzieło naukowe napisane ręką kobiety w tamtych czasach na najwyższym poziomie technicznym czterysta lat temu.
I jest ta autorka, ona zasługuje na najwyższe wyżyny, na najwyższe piedestały, tym bardziej, że kobieta. Skąd taki talent się wziął? E, tu pokazałem, jaka to jest gruba księga i ile zawiera tekstu naukowego. E, skąd się taki talent się wziął na świecie? E, no i tego, i, e, i możecie sobie, chłopcy, wziąć tutaj to. E, te zdjęcia. Te zdjęcia. No i to wymaga teraz właśnie,
Poszliście na żywo. <laughs>
żeby uczeni w dzisiejszych czasach, kiedy jest, już teraz są wszystkie możliwości otwarte, techniczne i inne, żeby wziąć się za tą sprawę. I ja bym chciał, żeby, już mówiłem, żeby książkę przetłumaczyć na język polski, to dzieło, nie książkę, dzieło przetłumaczyć na język polski, angielski wraz z analizą e, e, naukową, wraz z analizą naukową i przede wszystkim napisać szeroką, dogłębną biografię. Nie tam kilka linijek, no można znaleźć na internecie, albo ktoś tam jeszcze w Polsce są naukowcy, którzy parę linijek napisali. No owszem, dzięki i za to, ale powinna być obszerna i to po, powinno być objęte patronatem jakiejś poważnej instytucji. Może ta Komisja do Spraw Kobiet Unii Europejskiej by się skłoniła, żeby zająć się tym tematem. Zobaczę, pojedziemy. Tutaj żeśmy zrobili stoisko po raz pierwszy, bo niedawno jest założone nasze stowarzyszenie. <clears throat> Założyliśmy to stoisko, zrobiliśmy, że a nuż ktoś się trafi, kto będzie miał możliwość podpowiedzenia nam, gdzie zdobyć środki. Bo na takie wy...
No, już taka jedna inspiracja była od... od...
no, jedna inspiracja, to już było kilka takich inspiracji. Stowarzyszenie, jeśli chodzi o stowarzyszenie, to w dwa tysiące dziewiętnastym roku założyliśmy takie stowarzyszenie. Zarejestrowane jest w sądzie w Łodzi. Także zarejestrowane, ma wszelkie numery rejestracyjne, rejestracyjne i tak dalej. I tutaj mamy taką ulotkę. To już mówiłem, że największe dzieło napisane na najwyższym poziomie technicznym i celem stowarzyszenia jest edukacja i popularyzacja astronomii i astronautyki wśród dzieci, młodzieży i dorosłych. Dla wszystkich. Chcemy, chcemy prowadzić edukację i popularyzację. Szerzenie wiedzy o kosmosie, o jego badaniach i o wszelkich osiągnięciach w tych dziedzinach oraz popularyzacja osoby astronomki Marii Kunic i jej zasług dla stworzenia podstaw dla rozwoju astronomii.
Pobudzanie młodzieży do zainteresowania astronomią, astronautyką, poprzez to zachęcanie uczniów do lepszej nauki matematyki, fizyki, chemii, biologii, informatyki, które to dziedziny są dzisiaj motorem rozwoju gospodarczego, technicznego i postępu cywilizacji. Wspieranie działalności Centrum Edukacji Astronomiczno-Astronautycznej i Radioteleskopu, wspieranie budowy astrobazy i planetarium w Cieszęcinie, prowadzenie działalności dydaktycznej i promocja i popularyzacja osoby astronomki Marii Kunic. To, to, to robimy właśnie w tej chwili za pomocą tego stoiska i za pomocą naszej tu bytności i prezentacji na, na tych targach, <clears throat> na tych targach w Kielcach. W Kielcach. O tym radioteleskopie chciałem jeszcze powiedzieć naszym szanownym internautom, że jest to radioteleskop o średnicy trzynaście metrów, sprowadzony z Ameryki, kupiony przez Polskę w Stanach Zjednoczonych, więc miał czterdzieści feet, czterdzieści stóp i on przez kilka lat stał w Psarach koło Kielc w centrum satelitarnym i służył do transmisji telewizji z satelity geostacjonarnego oraz do transmisji rozmów satelitarnych. No i był przeznaczony do rozbiórki, jak Polska Telekomunikacja sprzedała te swoje telekomunikacje, sprzedali Francuzom do Orange, to Francuzi mają już taki ośrodek we Francji. Francuzi to mają w ogóle cudowną rzecz. Centrum kosmiczne w Gujanie francuskiej. To trzeba im pozazdrościć. No ale to nie akurat Orange. Oni tak, takie mają. W związku z tym tutaj przeprowadzili rozbiórkę, rozbiórkę i ja tam się załapałem, żeby zakupić taki radioteleskop. To doradził doktor Bogdan Wszołek i wielkie dzięki dla niego. No i żeśmy zdemontowali, przywieźli do Wieruszowa. W Wieruszowie jest za, zamontowany, wybudowany wielki fundament, dwieście siedemdziesiąt ton, potężny, głęboki projekt był zrobiony technicznie i tak dalej. I radioteleskop odbiera, porusza się w gór, górę i w dół, w lewo, w prawo. Kiedyś do satelity geostacjonarnego to nie musiał tak szybko się poruszać, także teraz trzeba mu przyspieszyć. Przyspieszyć.
No i tego. I odbiera fale radiowe, ale jeszcze nie, nie tak dobrze jakościowo. Musimy justować. Wszystkie te panele muszą być podregulowane, żeby skupiały się w, w jednym ognisku z tolerancją dopuszczalną pięć milimetrów i musi być odbiornik zakupiony na internecie, że kosztuje pięćdziesiąt tysięcy. Wtedy będziemy mogli odbierać fale radiowe z pulsarów. Teraz odbieramy fale radiowe ze Słońca, z niektórych takich obiektów, które radioastronomiczny w Kasjopei jest taki obiekt. No i planujemy tutaj wybudować astrobazę i planetarium. Mamy już projekt zrobiony, projekt zrobiony. Na to potrzeba dwa miliony. Pół miliona na astrobazę i półtora miliona na planetarium. W czerwcu premier Morawiecki ogłosił dziesięć punktów i dziesiąty punkt to jest budowa stu małych centrów nauki Kopernika w całej Polsce. No i ja już napisałem, podpisał również burmistrz i starosta, napisałem do premiera, że y, y, składamy wniosek o wybudowanie y, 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 u nas takiego Centrum Nauki Kopernika, ponieważ już mamy podwaliny, mamy, mamy bazę, bazę ten radioteleskop. No to tak to wygląda. Kalendarz na dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
Kończący się już powoli.
To jest lutnia, lutnia, lira i to jest Wega. Tutaj Wega, jedna z najjaśniejszych gwiazd na naszym niebie północnym. E, nie pamiętam, tam jest osiem czy piętnaście lat świetlnych. Być może, że tam są planety i tam kiedyś dolecimy i będziemy mieli kontakt z tamtymi ludźmi, którzy tam mieszkają. No i to tyle, co chciałem powiedzieć w tej transmisji. Mam nadzieję, że e, e, wszyscy zrozumieli, co chciałem przekazać. No i dziękuję wszystkim, którzy się zainteresowali tą transmisją. E, I zapraszam na następne dni, ponieważ jeszcze tutaj będziemy w sobotę i w niedzielę. To głównym celem European Rover Challenge jest przeprowadzenie zawodów łazików marsjańskich. Tam jest taki specjalny teren marsjański wybudowany, Mars Yard. No i łaziki z trzydziestu krajów, z różnych, także to jest międzynarodowa impreza. To tyle, co chciałem powiedzieć. Pozdrawiam wszystkich moich przyjaciół, znajomych, sympatyków i tak dalej. Cześć, szczególnie z Wieruszowa, Wieruszowa, z Częstochowy, z Chorzowa i ze Świdnicy.